Wcisnę słodycze pod gips i nikt nie zauważy. Oj, ktoś tu idzie. No proszę, co my tu mamy? Masz jakieś cukierki? Wcale nie. A może tutaj są? Aha, wiedziałam. Całe mnóstwo cukierków. Nie widziałaś znaku? Żadnych słodyczy w szpitalu. Będę musiała ci je zabrać. Wszystkie! Oddaj to! I nigdy więcej nie chcę tego widzieć. Jak ja przeżyję bez cukierków? Chwileczkę. Schowałam tu jedną paczuszkę. Ekstra! Jakie pyszne! Jeszcze! O nie, skończyły się! Mam pomysł. Napiszę do znajomych. Pomogą mi. O, wiadomość! To od Candy, co? Skończyły jej się cukierki, trzeba jej pomóc. Wezmę plecak i te wszyściutkie słodycze. Nie mogę jej tak zostawić. No to w drogę.
Let's go!
A oto i szpital. Zatrzymaj się. Nie, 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 nie wolno wnosić słodyczy do szpitala. Tu jest znak. O rany, w porządku. Mam ich już dosyć. O, pacjentka, dzień dobry. Jak tam dziecko? Proszę wejść. To świetny pomysł. Zacznę od zmiany wyglądu. Pasuje mi różowy? A teraz włożę wszystkie słodycze do plecaka. Właśnie tak. I umieszczę je pod bluzą. Wkrótce będę mamą. Dzień dobry. Czy mogę wejść? O, spodziewasz się dziecka. No oczywiście, wejdź. I jestem w środku.
What?
O, jakaś dziwna dziewczyna. A, Suzy, to ty! Nie poznałam cię. Cześć, co z twoim brzuchem? Czy to plecak? Co w nim jest? Słodycze? Ekstra, jesteś najlepsza. Chcę M&M's. Uwielbiam je. Witam.
No.
Żadnego jedzenia, daj mi to. Tak lepiej. Teraz możesz przejść. Następny. Co się stało? Tracimy ją. Musimy ją natychmiast zabrać na salę operacyjną. Biedna dziewczyna, nie jest z nią dobrze. Ruszcie się, co tak stoicie, szybko. A co z tobą? O nie, Suzy, co się stało? Ojej, czy ty czymś zarażasz? Spokojnie, nic mi nie jest. Cześć. To przebranie dla cukierków. Widzieliście, ile ich tu mam? Częstujcie się. Żelkowe misie są takie dobre.
Żadnych smakołyków. Co zrobić z tymi chipsami? Mam pomysł. Czas na przebranie. Fartuch lekarski. Rękawy. Kołnierzyk. I oczywiście plakietka. Jestem gotowa. Dzień dobry, koleżanko. Przyszłam cię zmienić. No nareszcie, to ja lecę. Tak, tak, do widzenia. Na razie. No w końcu. Ej, nie widzisz znaku? Żadnych słodyczy. Dawaj to tutaj. To mi się jeszcze przyda. Dostawa. Oj, pielęgniarka. To ja, nie poznałaś mnie? Suzy, cześć przyjaciółko, co tam masz? Ale dużo słodyczy. Świetnie, uwielbiam Twixa. Chodź tutaj. To jest takie pyszne. Zawsze do usług. Ojej. O co chodzi? Ups. Zaraz dam ci popalić. Proszę, ja muszę lecieć. Dokąd idziesz? I tak cię dorwę. Chyba jej zwiałam. On nie zbliża się. Zatrzymaj się. Ale mnie boli głowa. Masz tam może coś na ból głowy? Tak, coś tu jest. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, myślę, że ten cukierek wystarczy. Proszę bardzo, to najnowsze lekarstwo. Mam nadzieję, że się nie zorientuję. No całkiem dobre. Pigułki nie powinny takie być. To cukierek! Nie jesteś lekarką. Lepiej już pójdę. Wciąż mnie boli głowa. Uda nam się. Chwila! Stójcie! Dokąd ją zabierasz? Nie widzisz? Ona nie może chodzić. Ojej, tak mi przykro. Oczywiście możecie przejść, biedna dziewczyna. Chwileczkę, co to jest? To cukierki! Stójcie! Wiedziałam. Wynoście się stąd! Nie zapomnij o swojej koleżance. No co za tupet! Dzień dobry, panienko. Co masz za plecami? Jaki piękny kwiat! Jest twój. Mogę pocałować cię w dłoń? Jesteś taka piękna. Nie mogę oderwać od ciebie wzroku. Ojej, bo się zarumienię. Stać mnie na więcej, zwłaszcza przed taką oszałamiającą pięknością. O, zemdlała. Muszę lecieć. Dzień dobry, drogie panie. To ja, niesamowita Suzy. Zobacz, co przyniosłam. Cały kapelusz słodyczy. Super. Uwielbiam żelki. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść.
Są takie pyszne. Suzy, jesteś po prostu geniuszem. Wezmę cukierki i rękę manekina. Wsypię je do środka. Świetnie. Teraz temblak na złamanie. Schowam w nim rękę i wstawię sztuczną. Doskonały plan. Właśnie tak. Dobra, no to idę. Dzień dobry. Mam złamaną rękę. Ojej, to straszne. Chociaż, czy to na pewno złamanie? Oj, przepraszam, nie chciałam. Oczywiście, wejdź, widzę, że bardzo cię boli. Suzy, złamałaś rękę? Biedactwo. Wcale nie, spójrz. Dlaczego oderwałaś sobie dłoń? Co? Nie jest prawdziwa? To cukierki? Super! Co za odlot! Aj, mam na sobie ludzką rękę! Chyba ją przestraszyłyśmy. Nieważne. Jakie fajne kolorowe sejfy! Tak, i będę pierwszym, kto je otworzy. Nieprawda, bo ja. Co tam jest? Ojej, M&M'sy! To się nazywa prawdziwe szczęście. To na pewno one. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść. Pyszności. Kate, podzielisz się z przyjaciółmi? Co? Oczywiście, że nie. Zjem wszystko sama. Niam, niam, niam. Co za chciwuska z niej. Nie jestem chciwa. Oj, chyba jeden cukierek wpadł mi nie tam, gdzie trzeba. Tom, pomóż mi. Tom, naprawdę potrzebuję pomocy, patrz. Uratuję cię i co lepiej? Cieszę się. Dobra, teraz twoja kolej. W porządku, co to jest? Wygląda jak zwykła myszka do komputera. Ciekawe, jak to działa. Ojej, to przecież kursor. Zupełnie jak w kompie. Masz rację, co oznacza, że będę mógł przesuwać obiekty jak ikonki na pulpicie. Rzeczywiście! Wspaniale! Spójrz, Kate. Mam teraz twojego cukierka. I znam jeszcze jedną sztuczkę. Powiększanie. No, to jest idealny rozmiar. Co jesteście takie zdziwione dziewczyny? Lepiej życzcie mi smacznego. Niam, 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 to smakuje niesamowicie. Szkoda, że nie mogę spróbować. Ręce! Muszę z wami coś pilnie zrobić i chyba już wiem co. Do kosza, dziewczyny! Super! Ale fajnie wymyśliłem. Tom, odpowiesz mi za to. To podłe. Jestem zasypana śmieciami. Nie wolno tego robić dziewczynom. Wiesz co, Tom? Przykro nam, ale musisz pożegnać się ze swoją myszką. Dobrze ci tak.
Więcej nie będziesz wyrzucać dziewczyn do kosza. Czy to już moja kolej? Ojej, to bomba? Tak. O nie, odliczanie już trwa. Kate, łap! Co? Nie chcę tego! Tom, weź to! Mam złe wieści, dziewczyny. Zaraz włączy się alarm przeciwpożarowy. Już się włączył. W sumie mały prysznic nie zaszkodzi. Co ty nie powiesz? Następna runda i nowe nagrody. Zacznę pierwsza. No proszę, co ja tu mam? Kotek! Zawsze chciałam mieć zwierzaka. Mam dla niego kocyk. Połóż się, mój słodziaku. Zaraz cię otulę. Właśnie tak. Teraz jesteś moim małym dzieckiem. To takie urocze. I jak troskliwa mama będę cię karmić. Pij z butelki. Kate, możemy go pogłaskać? Nie ma mowy. Ręce precz.
Oh no!
On musi odpocząć.
Forget it.
Dobra. W moim sejfie na bank jest coś bardziej puszystego niż twój kot. Co? Czosnek? Ale śmierdzi. Co ja mam z nim zrobić? To nie jest śmieszne, Suzy. A, wiem. Jeśli dobrze potrząsnę sejfem, to czosnek sam się obierze.
I've got it!
Proszę bardzo, gotowe. Teraz mogę go spróbować. Fu, nic zaskakującego. Smakuje po prostu okropnie. Nie no, nie dam rady znieść tego smrodu.
Oh no!
Wiem. Mam tu taśmę.
Come on!
Chodź tu, Tom. Co ty zrobiłaś, Suzy? Zdejmij to ze mnie! Albo jeszcze lepiej, otwórz sejf!
Come on!
Natychmiast! Co to jest? Boję się. To wampir! To straszne! Chwileczkę. Wiem! Tom, szybko otwórz usta i wyceluj w wampira. No i proszę, to działa. Czosnek odpędza wampiry. Czytałam o tym w książce. Świetna robota, Tom, brawo. Uratowałeś nas. Ciekawe, co nas teraz czeka. Ja zacznę. Zobaczmy. Wow, paczka Doritos. I to w moim ulubionym smaku. Co za szczęście. Wysypię wszystko na stole, żeby było łatwiej jeść. Moje ulubione trójkąciki. Prawdziwa uczta. Jestem gotowa jeść je cały czas. Nie będę się zatrzymywać. Uwielbiam Doritos. My też nie mamy nic przeciwko. Podziel się, Suzy.
Zabierajcie swoje ręce! Nie potrzebujemy twoich Doritos. Mam własny sejf. Tam na pewno jest coś fajnego. O nie, to brokuły! Nienawidzę brokułów. Za co ta kara? Fu, to obrzydliwe. Nie dam rady tego zjeść. No dalej, zjadaj! Mam pomysł. Może jeśli zamienię te brokuły w koktajl, nie tylko będzie zdrowy, ale i pyszny. Zaraz się tego dowiemy. W porządku, gotowe. Teraz wezmę ładną szklankę. To jest to. Napełnię ją po brzegi. Spróbujmy. Wygląda o wiele lepiej. No i jak? Smakuje całkiem nieźle. O nie! Jednak jest bardzo źle. Chyba zaraz zwymiotuję. A czego się spodziewałaś? Przestań się śmiać, otwieraj swój sejf. Sam nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co tam jest. Wygląda jak jakaś broń. Jest jakiś napis. A, to powiększacz! Tylko że co powiększa? Daj mi swój paskudny koktajl. Zaraz się dowiemy. Co ty zrobiłeś, Tom? Zobacz, teraz jest tyle koktajlu, ile było na początku i muszę go pić od nowa. Tom, daj mi swój pistolet. Został mi ostatni chips. Chcę go powiększyć. Ojej, nie działa. Nie wiem, co się dzieje. Suzy, rozmnożyłaś nas. To nasze klony. Nowa runda. Ja pierwszy. Dobra, no i co jest w sejfie? Wow, to cukierki Jelly Belly. Uwielbiam je. Chcę je zjeść wszystkie. Ale chyba zacznę od jednego. Mniam, mniam. Oj, co się dzieje? Gdzie są moje ręce? Gdzie jest wszystko? Jestem niewidzialny. To świetnie. Muszę teraz zrobić psikusa dziewczynom. Patrzcie, latający słoik. Chwileczkę, Tom, jesteś tutaj? W porządku, on jest po prostu niewidzialny. Ciekawe, co jest w moim sejfie. To ser. Uwielbiam ser. Szczególnie na pizzy. Zawsze tak fajnie się ciągnie. To straszne! Co z moim sejfem? Czy ktoś tam jest? Nie rozumiem. O nie! To szczur! Myślisz, że ja go potrzebuję? Zabierz go natychmiast! Co on robi? Zjadł cukierka i urósł! Do nieopisanych rozmiarów! Spójrzcie! Niszczy całe miasto! Trzeba coś pilnie zrobić! Miasto potrzebuje mojej ochrony! Chodź tu, ty chamski szczurze! Wow, jestem teraz taki ogromny! Czas na pojedynek!
Zrobiłem unik! Jestem prawdziwym wojownikiem karate! Atak! I ostateczny cios! Tak! Zwycięstwo! Szczur padł! A teraz wyrzucę go jak najdalej. Już tu nie wróci! Świetnie! Tom, udało ci się! Nasz wybawca. Ale teraz musimy przywrócić Toma do normalnego rozmiaru. Tego cukierka trzeba zjeść, żeby się powiększyć. Więc z tego, żeby zmaleć? Rozumiem. Teraz zjem czerwonego. Super! Już wiem, jakimi cukierkami nakarmić Toma. Żółtymi. Dalej, Tom. Przygotuj się do ataku. Otwórz usta. Złapałem. Super, dobre. Nie mogę w to uwierzyć, kurczę się. Dzięki, Kate. Co za przygoda.